Jest na poziomie zaledwie ułamka procenta. Nie wierzysz? Sprawdź sobie. Podejdź, dam ci ulotkę, z której dowiesz się więcej.
Dzień dobry. Dzisiaj moim gościem jest
Człowiek w kagańcu.
Człowiek w kagańcu, czyli nasz samotny wojownik o prawa obywatelskie, tak można powiedzieć. Co pana skłoniło do samotnej walki z systemem?
Może na początek dokonam aktu zdjęcia maseczki w postaci współczesnej formy kagańca nałożonego na społeczeństwo. O. I teraz już społeczeństwo jest wolne, pozbawione kagańca. Także to na początek. Co mnie skłoniło? Skłoniło mnie to, że jako że jestem numerologiczną dziewiątką, to moim przeznaczeniem jest informowanie społeczeństwa o zagrożeniach, jakie są wokół niego i jakaś próba ochrony go przed tymi zagrożeniami. Także ja to mam już w sobie, we krwi, od kiedy się urodziłem. W ogóle dlaczego ja to robię? Ponieważ internet jest przez nas, przez ludzi, może powiedzmy to jeszcze młodych, tak no powiedzmy do 30 roku życia, internet już jest wygrany. W internecie wygraliśmy, bo wszyscy się dowiadują, jest szybki przekaz informacji. Natomiast osoby, powiedzmy sobie, po 30 roku życia, one już nie sięgają do internetu, nie mają jakby wolnego źródła informacji, patrzą tylko, prawda, w telewizor, do telewizji. I wiem, że internet jest wygrany, natomiast ja uderzam w tą niszę, która po prostu jakby nie ma tych informacji. Uderzam w niszę bezpośredniego kontaktu właśnie z ludźmi starszymi, z ludźmi zwykłymi, czy też po trzydziestce.
Mhm.
I uważam, że skoro tu już wygraliśmy, to musimy iść w tą niszę właśnie bezpośredniego kontaktu z ludźmi.
No tak, no internet to jest dość typowe, no to raczej jest narzędzie osób młodszych, no nie seniorów. Wprawdzie są osoby starsze, które również się tym internetem w miarę sprawnie posługują, ale faktycznie coś w tym jest. Czy pan może jest ofiarą ograniczeń, które dotykają nas, tych nielegalnych ograniczeń, które nas dotykają od marca zeszłego roku? Czy chodzi mi o pracę, prawda? No bo dużo osób ma problemy z pracą, z prowadzeniem firm, z utrzymaniem rodziny.
Czy to samo dotyka Pana?
Czy jestem ofiarą? Ofiarą jest każdy obywatel tego kraju, na którego zostały nałożone te nielegalne obostrzenia w postaci noszenia tej współczesnej formy kagańca, jaką jest maseczka, w postaci godzin dla seniora, w postaci zakazów organizowania wesel, w postaci zakazów handlu, w postaci tego, że nie można sobie w restauracji zjeść, no i wszystkich tych innych ograniczeń. Także ofiarami jest każdy obywatel tego kraju.
Czy Pan namawia do nienoszenia maseczek?
Nigdy <laughs> w moich wystąpieniach tego nie mówiłem, w ulotce też to nie jest napisane. Natomiast no jest to wybór każdego człowieka, czy będzie wolny, czy będzie niewolnikiem i to już od niego zależy. Ale jeśli mówię w tych wystąpieniach, jeśli w tym tekście na ulotce jest napisane, że są one nielegalne, także nie ma jakby obowiązku ich noszenia, a już każdy podejmuje sam za siebie decyzję.
Mhm. Ile Pan już dostał skierowań, <laughs> że tak to ujmę, do sądu w sprawie o maseczki chociażby?
No tak, w tamtym roku było to jedno skierowanie do sądu przez Straż Miejską. W tym roku było już jedno przez Straż Miejską, no i dzisiaj przez policję, ale mam jeszcze tydzień na odwołanie się, będę pisał.
Z tego, co się orientuję, policja i Straż Miejska przyjeżdżają zwykle na wezwanie mieszkańców. Czyli komuś to przeszkadza, że z megafonem po 8 rano między blokami jest sporo decybeli, tak? Nie uważa Pan, że to jest jakaś forma na przykład, która bardziej denerwuje niż wywołuje zainteresowanie?
No, jeżeli nie jest to cisza nocna, czyli po 22 do 6 rano, to uważam, że można takie komunikaty puścić. Nie puszczam tego na cały regulator, puszczam to powiedzmy na 3/4 mocy, siły. I czy to jest uciążliwe? No jeżeli jest to kilkanaście minut tylko, raz na, <laughs> no nie wiem, na całe życie puszczone, to chyba wydaje mi się, że nikomu nie powinno to przeszkadzać. Człowiek liczy się z konsekwencjami, natomiast działam w ramach tego obywatelskiego nieposłuszeństwa jako wyraz tego, że widzę, że dzieje się źle, że są to działania nielegalne i przede wszystkim ludobójcze i staram się jakby ochronić społeczeństwo i właśnie to jest to, co mnie usprawiedliwia, właśnie ta chęć przekazania tej informacji jakby przestrzeżenia mieszkańców, obywateli naszego powiatu o skutkach ubocznych właśnie tych szczepionek.
Bardzo trudno jest mi wywnioskować z tego, co słyszę w mediach, w telewizji, radiu, czy widzę w internecie. Ciężko jest dociec do tego, co jest prawdą.
Skąd pan ma pewność, że akurat ta strona jest prawdziwa?
Tak, no więc te informacje kto podaje? Nie podaje tych informacji jakiś żul spod budki z piwem, tylko są to informacje podawane przez oficjalnie działające organizacje, nawet rządowe z innych krajów, a także przede wszystkim lekarzy, prawda? Personel medyczny, służbę zdrowia, którzy widzą, co się dzieje, badają to, patrzą na to, zwracają na to uwagę i widzą, że to jest nieprawidłowe i że no, jakby szczepionka jest bardziej śmiertelna niż sam wirus. No to jak? Lek może być gorszy od samej choroby, więc są to wiadomości sprawdzone.
Ja nie mogę powiedzieć, żebym był jakimś wielkim zwolennikiem nowych medykamentów, tak to nazwijmy, natomiast patrząc na statystyki, przynajmniej te oficjalne, to jednak troszkę więcej osób umiera od COVID-u niż od szczepionki póki co.
No tak, jeżeli śmiertelność jest, w akt zgonu jest wpisywany COVID, ponieważ rodzina dostanie pieniądze od szpitala za to, że się wpisze COVID, no to wiadomo, że jest zachęta, jest to interes, który będzie kwitł i ludzie będą się na to godzić, prawda? Przecież każdy chce mieć więcej, nie? To jest normalne i zresztą ten koronawirusy były z nami już od lat, to nie jest coś nowego. I skąd też my mamy pewność, jeżeli nie robi się sekcji zwłok tym ludziom, czy akurat głównym powodem śmierci był COVID. Przecież ludzie mają różne inne choroby współistniejące i akurat czy ten COVID przesądził, koronawirus przesądził o ich śmierci, nie wiadomo, tego się nie dowiemy. A raczej nie możemy ufać mediom głównego ścieku, które podają to, co im pasuje.